I to już jest trzydziesty siódmy odcinek naszego kursu Ucz się mówić i rozumieć niemiecki w dziesięć minut. Zaczynamy od nowej porcji słówek. Aufstehen, er steht auf, wstawać, on wstaje.
Aufstehen, er steht auf, wstawać, on wstaje.
Böse, zły, wrogi, niegrzeczny.
Böse, zły, wrogi, niegrzeczny.
Erklären, wyjaśniać, tłumaczyć, deklarować.
Erklären, wyjaśniać, tłumaczyć, deklarować.
Fertig, gotowy.
Fertig, gotowy.
Fliegen, die Fliege, die fliegen. Latać, mucha.
Fliegen, latać, die Fliege, die Fliegen, mucha.
Hinten, z tyłu.
Hinten, z tyłu.
Lachen, das Lachen, śmiać się, śmiech.
Lachen, śmiać się, das Lachen, śmiech.
Der Neffe, die Neffen, siostrzeniec, bratanek.
Der Neffe, die Neffen, siostrzeniec, bratanek.
Die Nichte, die Nichten, siostrzenica, bratanica.
Die Nichte, die Nichten, siostrzenica, bratanica.
Schlank, szczupły.
Schlank, szczupły.
Schon, już.
Schon, już.
Schwarz, czarny.
Schwarz, czarny.
Das Schwein, die Schweine, świnia.
Das Schwein, die Schweine, świnia.
Vorne, z przodu.
Vorne, z przodu.
Weiß, biały.
Weiß, biały.
Zurück, z powrotem.
Zurück, z powrotem.
A teraz powtarzasz i dowiesz się, co powiedziałeś. Er hat immer Schwein.
Er hat immer Schwein.
Lachen ist gesund.
Lachen ist gesund.
Du Schwein.
Du Schwein.
Ein böses Kind.
Ein böses Kind.
Böse Zeiten für mich.
Böse Zeiten für mich.
Bist du mir jetzt böse?
Bist du mir jetzt böse?
Der Lehrer erklärt die Grammatik.
Der Lehrer erklärt die Grammatik.
Wohin fliegst du?
Wohin fliegst du?
Stehst du schon auf?
Stehst du schon auf?
Soll ich nach hinten oder nach vorne gehen?
Soll ich nach hinten oder nach vorne gehen?
Ein armes Schwein.
Ein armes Schwein.
Er ist zurückgekommen.
Er ist zurückgekommen.
Was kann weiß sein?
Was kann weiß sein?
Wir lieben uns im Guten wie im Bösen.
Wir lieben uns im Guten wie im Bösen.
Co jest jakie? Dopasuj przymiotniki do rzeczowników. Ein alter,
Vater.
eine schnelle,
Hilfe.
ein gesundes,
Leben.
ein schwarzer,
Rock.
eine kalte,
Suppe.
ein großes,
Haus.
ein starker,
Wind.
eine schwere,
Frage.
eine große,
Liebe.
ein schlankes,
Mädchen.
ein später.
Abend.
No to jestem ciekawa, czy wiesz, co to znaczy. Aufstehen, er steht auf.
Wstawać, on wstaje.
Böse.
Zły, wrogi, niegrzeczny.
Erklären.
Wyjaśniać, tłumaczyć, deklarować.
Fertig.
Gotowy.
Fliegen, die Fliege, die Fliegen.
Latać, mucha.
Hinten.
Z tyłu.
Lachen, das Lachen.
Śmiać się, śmiech.
Der Neffe, die Neffen.
Siostrzeniec, bratanek.
Die Nichte, die Nichten.
Siostrzenica, bratanica.
Schlank.
Szczupły.
Schon.
Już.
Schwarz.
Czarny.
Das Schwein, die Schweine.
Świnia.
Vorne.
Z przodu.
Weiß.
Biały.
Zurück.
Z powrotem.
Jestem ciekawa, czy potrafisz przetłumaczyć. Po lewej stronie są potrzebne przymiotniki, a po prawej rzeczowniki. Zaczynamy. Ja może zacznę od najtrudniejszego. Zsiadłe mleko to dicke Milch. A starzy ludzie?
Alte Eltern.
Przystojny mężczyzna.
Ein gut aussehender Mann.
Szybka pomoc.
Schnelle Hilfe.
Zgubiona torba.
Die verlorene Tasche.
Piękny dzień.
Ein schöner Tag.
Drogi dom.
Ein teures Haus.
Łatwe pytanie.
Eine einfache Frage.
Silny wiatr.
Der starke Wind.
Łatwy zawód.
Ein leichter Beruf.
Duże oczy.
Große Augen.
Miła kobieta.
Eine nette Frau.
I jeszcze jedno ćwiczenie, tym razem z rozkazami. Zwróć uwagę, że rozkazy budujemy w ten sposób, że jeśli chcemy rozkazać do ty, to musimy odmienić czasownik, skreślić du i końcówkę syty. Stąd z naszego odmienionego czasownika du gehst zostaje geh i to znaczy idź. Jeśli chcemy rozkazać do wy, czyli wy coś zróbcie, to skreślamy ihr. Najpierw odmieniamy oczywiście czasownik. Ihr geht, skreślamy ihr, zostaje geht, idźcie. Jeśli chcemy rozkazać idźmy, to po prostu odmieniamy czasownik wir gehen i zamieniamy miejscami. I wychodzi nam gehen wir, idźmy.
No i ten sam rozkaz do pana, pani, rozkaz grzecznościowy, znowu zamieniamy miejscami odmieniony czasownik i wychodzi nam gehen Sie. A teraz twoja kolej, przyporządkuj rozkazy do grup i je przetłumacz. Schau mal.
Spójrz.
Trinkt viel Wasser.
Pijcie dużo wody.
Essen wir.
Jedzmy.
Sprechen Sie Deutsch.
Niech pan mówi po niemiecku.
Nimm zwei.
Weź dwa.
Schreibt das auf.
Zapiszcie to.
Spielen wir.
Grajmy.
Erklären Sie mir das.
Niech pan mi to wytłumaczy.
Komm zurück.
Wróć.
Seid nicht böse.
Nie bądźcie źli.
Zieht euch an.
Ubierzcie się.
Lacht nicht.
Nie śmiejcie się.
Steh schon auf.
Wstań już.
Versprich es mir.
Obiecaj mi to.
Gib mir das zurück.
Oddaj mi to.
Geht schon.
Idźcie już.
I malutka porcja gramatyki. Po przyimkach, które są wy-, wymienione na górze, für, ohne, gegen, występuje akuzatyw, a po przyimkach bei, mit, von, zu występuje datyw. Pod spodem macie ściągę z zaimkami osobowymi, które już Wam są znane. Do tej pory je tylko tłumaczyliśmy i nigdy nie mówiłam, że one są w datywie, czyli w celowniku, albo w akuzatywie, czyli w bierniku. A teraz łączymy przyimki z zaimkami osobowymi i tłumaczymy. Ciekawa jestem, jak Ci pójdzie. Jeśli potrzebujesz więcej czasu, musisz na chwilę zatrzymać prezentację, zastanowić się i odpowiedzieć. A my przechodzimy do ćwiczenia. Dla mnie to
Für mich.
bez ciebie.
Ohne dich.
Dla niego.
Für ihn.
Bez was.
Ohne euch.
Bez nas.
Ohne uns.
Przeciw tobie.
Gegen dich.
U ciebie.
Bei dir.
Od pani.
Von ihnen.
U mnie.
Bei mir.
Z tobą.
Mit dir.
Do nich.
Zu ihnen.
Ze mną.
Mit mir.
Czy wiesz, jakich słówek brakuje? Jesteście już gotowi?
Seid ihr schon fertig?
Idź proszę do przodu.
Geh bitte nach vorne.
Mi nie jest do śmiechu.
Mir ist nicht zum Lachen.
Muchy potrafią latać.
Fliegen können fliegen.
Widzisz wszystko czarno-biało.
Du siehst alles schwarz-weiß.
Mieć świnię to znaczy mieć szczęście.
Schwein haben, das heißt Glück haben.
Ty stara świnio.
Du altes Schwein.
Od początku do końca.
Von vorne bis hinten.
Śmiech to zdrowie.
Lachen ist gesund.
Mój siostrzeniec śmieje się ze mnie.
Mein Neffe lacht über mich.
Chcę mieć wszystko czarno na białym.
Ich will alles schwarz auf weiß haben.
Z tyłu w autobusie jest mało osób.
Hinten im Bus gibt es wenige Menschen.
Z czego się śmiejecie?
Worüber lacht ihr?
Bierz nogi za pas.
Mach die Fliege.
No i przekonaj się, że zapamiętałeś nową porcję słówek. Wstawać on wstaje.
Aufstehen, er steht auf.
Zły, wrogi, niegrzeczny.
Böse.
Wyjaśniać, tłumaczyć, deklarować.
Erklären.
Gotowy.
Fertig.
Latać mucha.
Fliegen, die Fliege, die Fliegen.
Z tyłu.
Hinten.
Śmiać się, śmiech.
Lachen, das Lachen.
Siostrzeniec, bratanek.
Der Neffe, die Neffen.
Siostrzenica, bratanica.
Die Nichte, die Nichten.
Szczupły.
Schlank.
Już.
Schon.
Czarny.
Schwarz.
Świnia.
Das Schwein, die Schweine.
Z przodu.
Vorne.
Biały.
Weiß.
Z powrotem.
Zurück.
Brawo. I to niestety już koniec na dzisiaj. Zapraszam do następnego odcinka. Auf Wiederhören. Tschüss.
Tschüss.